I na koniec dwie ostatnie prace. Proszę, gratuluję, Gosiu, dostałaś najwyższą ocenę. A, dziękuję, dziękuję, ale super, wow, warto było się tyle uczyć. No a dla ciebie, Kasiu, mam złą wiadomość. Co to ma znaczyć? Dlaczego się w ogóle nie uczyłaś? Jak to? Ja się uczyłam z Gosią. To niemożliwe. O, niemożliwe, niemożliwe, ale dostałaś najgorszą ocenę w klasie. Co? No trudno. W każdym bądź razie zawsze będziesz miała możliwość poprawy. Kasia, co ty tam napisałaś? Przecież wszystko wiedziałaś. Nie, nie wiem, ale zobacz, jaka zła ocena, no nie wierzę. Teraz się skup, Kasia, dobra? Wtedy była zła ocena, ale może teraz na matematyce uda ci się zdobyć jakąś fajną ocenę. Cisza, cisza, co to ma być? Cicho, dziewczyny. A co to jest za kartka? <gasps> Ściąga? No nie, jestem oburzony. To kogo to jest ściąga? Proszę w tej chwili się przyznać. W tej chwili. Ja wiem, ja wiem. To wypadło chyba Kasi z plecaka. Co takiego? Kasia, w tej chwili do mnie tutaj. Ale to nieprawda. Ja siedzę przecież... No tak, zaraz obok tej ściągi. Co to ma znaczyć? Ja widziałam, to jej chyba wypadło. Tak mi się wydaje. W każdym bądź razie leżało zaraz obok jej ławki. Ja to wyjaśnię, to jest jakiś zbieg okoliczności. Jak wchodziłam do sali, to już to było. Ach, Kasiu, przestań. Myślałem, że ty jesteś uczciwą dziewczyną. W takim razie, ach, jedynka, siadaj od razu. Ściąganie. Co to w ogóle za pomysły? Trzeba się uczyć. O, ja tu widzę wszystkie wzory z matematyki zapisane. A miała być dzisiaj kartkówka. I co? Widzisz? Pech. Prześladuje mnie pech. Kolejna zła ocena. Nie no, nie wierzę. Co to ma znaczyć? Dlaczego? Kasia, weź się trochę. Weź się ogarnij. No, z tą ściągą to wina Patrycji. Wredna dziewucha musiała, ach, takie rzeczy powiedzieć. Nie wiedziałam, jak cię wybronić, bo to faktycznie leżało obok twojego plecaka, obok naszej ławki z twojej strony. No Gosia, no chyba mi wierzysz, ja w życiu bym nie ściągała, przecież ja wszystko wiedziałam na tą matematykę, przecież ja wszystko wiedziałam, a teraz? <laughs> Teraz wygląda na to, że już mam dwie jedynki. Czy ja zdam do następnej klasy? Cisza i spokój, w końcu mogę sobie sprawdzić sprawdziany. Co my tutaj mamy? Sprawdziany z biologii klasy czwartej, oj, klasy piątej, szóstej, nie no, wszystko to muszę sprawdzić. O, naprawdę, wszyscy dostali pozytywną ocenę, tylko jedna jest zła. Dziwne, bardzo dziwne. No ale trudno, muszę iść rozdać pracę. Cisza, cisza, zanim usiądziecie do ławek, proszę się skupić, cisza. Rozdaję sprawdziany. Patrycja, gratuluję, zdałaś. Czwórka. Gosiu, ty również zdałaś. Co prawda piątka, wypadałoby dopisać jeszcze trochę, abyś miała piątkę z plusem.
O, dziękuję bardzo, tak się cieszę. No a z tobą, Kasiu, to ja muszę porozmawiać. Co się z tobą ostatnio dzieje? Proszę, to jest twój sprawdzian. To niemożliwe. Ja wszystko wiedziałam. No niestety, Kasiu, ale na praktycznie wszystkie pytania źle odpowiedziałaś. Wszystko ci się pomyliły. Ryby z ptakami, ssaki, żaby, płazy, gady, lwy. Wszystko pomieszałaś. Ja nie wiem, co się dzieje, ale to ja mogę to poprawić? Oczywiście, że tak i to nawet musisz poprawić, bo twoje oceny będą źle wyglądać na koniec roku. Dziękuję bardzo. Obiecuję poprawę i obiecuję, że naprawdę teraz się bardzo dobrze nauczę. No i co ty płaczesz? Kaśka, co się dzieje? No zobacz, druga jedynka. Nie zdałam. <laughs> Nie wiem, co się dzieje. Tyle czasu marnuję na naukę, a jak przychodzi sprawdzian, to ja jestem tak zestresowana, że mi się wszystko myli. Ja nie mam pojęcia, co ja mam ze sobą zrobić. Ta szkoła mnie przeraża. Oj, Kaśka, weź się w garść, daj mi te sprawdziany. Zobacz, co z nimi robię. Zapominamy o nich. Zapomnij, w ogóle ich już tutaj nie ma. O, fajnie by było. Fajnie by było skończyć ten pechowy rozdział w mojej szkole. Cisza, zbiórka. Zaczynamy lekcję WF-u. Dalej do mnie tutaj wszyscy ustawić się w rzędzie. No dobrze, czas sprawdzić obecność. Chłopacy są, dziewczyny również. Kasiu, ile razy mówiłam, że spodnie powinny być krótkie, a co ty żeś dzisiaj ubrała? Chyba przez pomyłkę mama mi to spakowała. Mama cię pakuje na lekcję WF-u? No, żeby mi to było ostatni raz. Jesteś o krok od tego, żeby dostać jedynkę z nieprzygotowania do lekcji. Nie, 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 mi jest w tym stroju wygodnie. O, proszę zobaczyć. Bez problemu mogę ćwiczyć. No dobrze, w takim razie wszyscy lądujemy pod koszem, bierzemy piłkę i dzisiaj na ocenę rzucamy do kosza. To jest bardzo łatwe. Wystarczy dobrze przymierzyć, wziąć piłkę do ręki, trafić w ten kwadrat na górze, a następnie piłka wyląduje w koszu. Za trafienie oczywiście piątka. Za nie? Oczywiście jedynka. Banał, my to zrobimy w 5 sekund. O, proszę bardzo. Jesteśmy z drużyny koszykarskiej. Dla nas to łatwizna. Proszę bardzo i zaliczone. <laughs> Też dam radę. Ćwiczyłam z chłopakami. Ha, bez problemu. O, no to teraz ja. Ile mamy prób, proszę pani? Najlepiej to za pierwszym razem, ale jak już to 3. W takim razie ja. Raz. O, udało się za pierwszym razem. Super! Wspaniałe wyniki. Wszyscy usportowieni. Każdy dostaje piątkę. Ale nie, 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 jeszcze chwila. Kasiu, chodź tu. Już idę, już idę. Czekałam na sam koniec. Chciałam zobaczyć, jak to się robi. W takim razie bierz piłkę do ręki i rzucaj. Kasiu, rzucaj do kosza. No próbuję, próbuję, ale ta piłka jakoś tak dziwnie spada.
Kasia, już dwa razy próbowałaś. Ostatnia szansa, to jest naprawdę proste. O, jest, jest, jest do kosza i... No nie, poleciała bokiem. Kasiu, prosiłam cię, abyś się wzięła do roboty. Ostatnio na WF-ie też ci dobrze nie szło. Niestety, ale no, niech już będzie ta dwójka. Dwója z WF-u? No nie, przecież to jest jakaś katastrofa. Gosia, Gosia, błagam, pomóż mi. Potrzebuję korepetycji. Potrzebuję kogoś, kto mi to wszystko wyjaśni i pomoże poprawić te wszystkie oceny. Ja nie zdam do następnej klasy. Mówię ci, jestem najgorsza. Nikt nie ma takich złych ocen jak ja. No teraz to mnie po prostu roześmiałaś. Każdy czasem dostaje złą ocenę. Tak, to ile ty ich masz? 0. Ja to akurat wszystko zaliczam. Ale mówię ci, na pewno ci pójdzie lepiej. Jutro. Jutro mamy jakiś sprawdzian z matematyki. Miała być ta kartkówka, co dzisiaj. Co niby te ściągi miałaś przygotowane. Ja cię wszystkiego nauczę. Lekcje się skończyły, na spokojnie sobie weźmiemy wszystkie przybory matematyczne, książki, kalkulator, liczydło i mówię ci, zaraz wszystko opanujesz w 100%. No miejmy taką nadzieję, Gośka. W tobie cała jedyna nadzieja, że ty mnie tego wszystkiego nauczysz. No i wiesz, masz twierdzenie Pitagorasa, a kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. No ja to wiem, to w trójkącie prostokątnym, o takim jak ta ekierka. Suma długości kwadratów przy prostokątnych równa się kwadratowi długości naprzeciw prostokątnej. Wow, ty nawet znasz definicję. Nie, no ty jutro napiszesz wszystko w porządku. Na piątkę. I nawet nie potrzebuję kalkulatora. Możemy go wyrzucić. Ja to wszystko liczę w pamięci. Jeżeli jutro tego nie zaliczysz, to oznacza, że to jest jakaś klątwa. Tylko błagam, zrelaksuj się, bo jak się zestresujesz, to znowu nic z tego nie będzie. A kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. A kwadrat dodać b kwadrat równa się c kwadrat. Wszystko wiem, wszystko rozumiem. Dam radę, zaliczę ten sprawdzian, będzie okej. O, jesteś. Już myślałam, że dzisiaj nie przyjdziesz do szkoły, że się tak zestresowałaś. Jak tam dziewczyny nauczone na sprawdzian? O, Kaśka, ty to musisz teraz ostro wkuwać. <laughs> Kilka jedynek ci wpadło. O, rany, zacznij się uczyć, dziewczyno, bo źle skończysz. A, źle skończę. Teraz jestem wściekła na ciebie, bo to przez ciebie dostałam jedną jedynkę. Cisza, siadamy. Wyciągamy karteczki i od razu zapisujemy. Pole kwadratu, wzór. Pole trójkąta, wzór. Twierdzenie Pitagorasa, wzór. I do tego jeszcze trzy szybkie zadanka, które wam dałem. Psst, Kaśka, co się z tobą dzieje? Jesteś cała czerwona. Schowaj szybko te książki. O rany, zapomniałam. Znowu ktoś pomyśli, że ściągam. Ja po prostu wszystko zapomniałam. No mówię ci, mam inny rząd niż ty. Nie umiem policzyć tych zadań. Katastrofa, zestresowałam się.
Dasz radę, uspokój się. No dobrze, koniec. Karteczki zebrane, po prostu poczekajcie 5 minut, a ja to wszystko sprawdzę. To były bardzo łatwe zadania. Każdy powinien z Was je policzyć. A zatem gratuluję, praktycznie wszyscy zdaliście. Są same piątki, czwórki i jedna jedynka. Kasiu, nie wiem, co się z tobą dzieje, ale to jest kolejna jedynka, jaką dostałaś. Spójrz, tyle prac jest zaliczonych, a ty mi tutaj piszesz po prostu jakieś głupoty. O co chodzi? Ja nie wiem. Ja się za bardzo stresuję. Ja niby się uczę, ale zapominam. Niby wiem, jak policzyć, a później nie wiem. Co się dzieje? Nie wiem, Kasiu, ale ta praca jest koszmarnie napisana. Jakbyś nie wiedziała, o czym piszesz. No i co ty na to, Gośka? Sama widziałaś, że jestem nauczona. Cicho, cicho, idzie pani dyrektor. Dzień dobry, klaso. Przepraszam na chwilkę. Czy mogę zabrać ze sobą tylko na chwilę Kasię? A to dlaczego? Co się stało? Coś złego? Tylko na chwilkę, panie profesorze, zaraz wróci do klasy. Ups, wyczuwam chyba kłopoty. Kasiu, jestem zszokowana. Kasiu, nie mogę w to uwierzyć. Jakim cudem ty przez 2 dni dostałaś 4 jedynki, dwójkę i jeszcze naganę z WF-u? Ja nie wiem. Ja po prostu nie mam pojęcia, co się ze mną dzieje. Ja muszę tę sprawę zgłosić twoim rodzicom. Oni muszą przyjść do szkoły i podpisać wszystkie twoje sprawdziany, że wiedzą o tych wszystkich jedynkach. Ale ja im powiem, jak to wszystko poprawię. Nie chcę, aby się stresowali. Nie, Kasiu, to tak nie działa. Ty musisz to poprawić i rodzice muszą mieć świadomość, że jeżeli tak dalej pójdzie, to ty nie zdasz do następnej klasy. Więc radzę ci, Kasiu, wziąć się ostro do roboty, zacząć się porządnie uczyć i może zrobić jakieś zadanie dodatkowe. Co ci powiedziała? Co ci powiedziała? Pomoże ci jakoś? Powiedziała, że nie zdam do następnej klasy, że moi rodzice się o wszystkim dowiedzą i w ogóle, że jestem beznadziejna. O rany, Kasiu, tak mi przykro, ale obiecuję ci, że zrobię wszystko, aby ci tylko pomóc. <laughs> To może zacznę jej tłumaczyć najprostsze rzeczy. <laughs> Kasia, co ty chcesz? Nie zdać do następnej klasy? O, jak mi przykro. My wszyscy pójdziemy do góry o klasę, a ty zostaniesz sama. No trudno, ale tak się dzieje z osobami, które dostają słabe oceny. No to super. I co? Kiedy ma się teraz okazać, że ja to wszystko zdam i będę w następnej klasie? Ja nie wytrzymam. Muszę to wszystko jak najszybciej poprawić.